W tajemniczych okolicznościach w całej Polsce zaczęły gwałtownie chorować i umierać koty. Czy to początek nowej pandemii, czy tylko przelotny i niefortunny splot okoliczności? Choroba objawia się wymiotami, utratą funkcji motorycznych, otępieniem, sztywnością kończyn, dusznością i apatią. Jak donosi jedna z placówek weterynaryjnych w Gdańsku, spośród 28 kotów z objawami neurologiczno-oddechowymi, które leczono w ciągu 2 tygodni, przeżyło zaledwie 3. Przerażeni właściciele i społeczność weterynaryjna zaczęła gorączkowo poszukiwać źródła tych nagłych zgonów. Dzięki badaniom udało się ustalić, że głównym podejrzanym jest ptasia grypa H5N1, którą wykryto u kotów w Lublinie i Poznaniu. Badania nad źródłem zakażenia wciąż trwają, a jak informuje główny lekarz weterynarii, próbki, które dowodzą tej teorii, pochodzą z Poznania, Trójmiasta oraz Lublina. Co ciekawe, wstępne badania wykluczają, aby był to ten sam wirus, który powodował w ostatnich tygodniach zachorowania u mew. Na obecną chwilę nie udało się ustalić źródła zakażenia. Jednak Główny Inspektorat Weterynaryjny zaleca właścicielom podjęcie pewnych profilaktycznych kroków w celu zminimalizowania ryzyka infekcji w jakiejkolwiek formie. Przede wszystkim zaleca się, aby trzymać koty w domach. Osoby wypuszczające zwierzęta na balkon lub taras powinny dokładnie wytrzeć wszystkie powierzchnie, z jakimi zetknie się zwierzę. Zaleca się również zapobieganiu kontaktów kotów z innymi dzikimi zwierzętami, w tym przede wszystkim ptakami. Nie zaleca się również, aby koty wchodziły w kontakt z obuwiem, które było używane poza domem. Istotne może się również wydać pożywienie pochodzące wyłącznie ze znanych źródeł oraz częste mycie rąk po kontakcie ze zwierzętami. Dopiero nadchodzące tygodnie pokażą nam, czy niebezpieczeństwo dla naszych czworonożnych przyjaciół może wyeskalować również na ludzi. Niedawna deklaracja Głównego Inspektoratu Weterynaryjnego sugerowała istnienie kolejnych kilkunastu przypadków ptasiej grypy w próbkach z Poznania i Lublina. Można więc spodziewać się, że tego typu przypadków będzie znacznie więcej, a być może już jest znacznie więcej, tylko po prostu jak dotąd nie byliśmy jeszcze tego świadomi. Naturalnie zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.